Niedzielne popołudnie. Na dworze minus 5 stopni Celsjusza. Wieje wiatr, przez który odczuwalna temperatura jest znacznie niższa. Nagle błogą ciszę w straży pożarnej przerywa telefon. Dzwoni mężczyzna, który zgłasza, że znajduje się na piaskach Szczygliczce, a na środku jeziora znajduje się dryfująca łódka. A on, biedny od kilku godzin, liczy na to, że dotrze ona do brzegu. Dyspozytor zrozumiał, że na łódce ktoś się znajduje i potrzebuje pomocy. W tę pędę wysłał 3 wozy bojowe.
Mamy po całych piaskach.
Ja właśnie mówię, czemu trzy radiowozy właśnie mówię.
No czemu, no czemu? No bo jest zagrożone życie ludzkie.
Ale nie było powiedziane wyraźnie. Nie, ja powiedziałem wyraźnie, że chodzi o łódkę.
Proszę pana, wszystkie rozmowy są nagrywane, także będzie można odtworzyć.
Ja też mam nagrywaną rozmowę, bo akurat użyłam tego programu.
Proszę bardzo, niech pan nagrywa, no nie wiem, gdzie.
Ja bym zawracał głowę, że moje życie jest zagrożone, proszę pana, ale powiedziałem wyraźnie.
A po co myśmy tu przyjechali w trzy samochody, panie, i gnamy tam po całych piaskach?
No ja też jestem zdziwiony, że trzy samochody, no. To o was chodzi.
Gdzie pan tą łódkę ma?
No tu właśnie, no.
Po chwili stwierdził, że łódka to w rzeczywistości sterowany model, który otrzymał od żony na rocznicę ślubu i bardzo mu zależy na jego odzyskaniu.
Sprawa dla mnie jest bardzo ważna. Policja. No jest. To prezent, nie chodzi o pieniądze, tylko prezent na rocznicę ślubu od żony.
Strażacy powstrzymywali się, by nie wybuchnąć śmiechem. Każdy z nich zastanawiał się skrycie, czy nie bierze przypadkiem udziału w ukrytej kamerze.
Daje, że to kpina i że to po prostu jest, nie wiem, bo potraktujemy jako fałszywe zgłoszenie, no nie wiem, jest...
Dowódca zadecydował, że nie będzie uruchamiać akcji wyławiania jakiejś łódeczki. Jego zdaniem ze zgłoszenia wynikało, że jakiś mężczyzna znajduje się na łódce i nie może dotrzeć do brzegu.
Proszę pana, ja będę panu ratował model.
Powiedziałem nic, co by było.
Kto będzie zaangażowanych? Co najmniej 6 ratowników, widzi pan tutaj 3 samochody, a niech w tym czasie komuś faktycznie coś się stanie.
No to przerywacie robotę i pędzicie, no.
No tak, no przecież, bo myśli pan, że tak se przerywamy i w suchych ubraniach zwiniemy tę deskę, w 2 minuty wskoczymy do auta i zalecimy na miejsce.
To nie jest tak, no. Dlatego szukaliśmy gościa na łódce, co jest 8 metrów od brzegu.
Przed tym, że
No.
Na szczęście dla roztargnionego kapitana zatopionej łódki wraz z ekipą Ostrów 24 TV pojawił się Mors Krzysiek. Bez chwili zawahania zadeklarował pomoc i popędził na brzeg, do którego właśnie zmierzała łódeczka. Po zdjęciu obuwia i odzieży wskoczył do wody i już po chwili trzymał w rękach wypasioną motorówkę. Strażacy z niedowierzaniem patrzyli na przebieg całej akcji. Ostatecznie podjęli decyzję o fałszywym zgłoszeniu i zawiadomili policję, która ukarała mężczyznę 50-złotowym mandatem.